Ludzie, ludzie, a gdzie ten telefon? Po prostu znaleźć w ogóle tego nie mogę. Ludzie święci, no przecież gdyby dali stacjonarny, to bym po kablu poszła, nie? A tak to szukać wszystkiego trzeba. Co tu jest, co tu jest, co tu mam, co tu mam? O, klucz od auta się znalazły. Ludzie drodzy. Ho, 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 ho. Mój deserek. Ludzie, to już jest tak późno? Matko jedyna, po prostu czas ucieka strasznie. O to na starego, to też, bo... O, o, jest! Halo Bożena, cześć Bożena! No pewno, oczywiście nie przeszkadzasz, no co ty, przecież w pracy jestem. No popatrz, w jakich czasach przyszło nam przyjść żyć. Przenieśli mnie ze skarbowego do ambasady, wyobraź sobie. No, no widzisz, no nam Amerykanie wizy do Stanów znieśli, a myśmy Amerykanom wizy do Polski wprowadzili. No popatrz, no widzisz, no.
Good evening.
Elegancko. No i ile razy mam powtarzać, że się czeka, aż zawołam? Jak jeden wychodzi, to drugi czeka. Że nawet spokojnie przez telefon porozmawiać nie można. No przecież nie mogę rozmawiać i przyjmować jednocześnie. No się przecież nie rozerwie. No nie nauczą się, jak do ambasady po wizy przychodzi. No nie nauczą się. Przecież jak ambasada do piętnastej czynna, to do wpół do jestem. Czy... No ale, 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 ale.
Ale, ale...
Idź się wysikać i wróć. Już po prostu, Bożena, muszę kończyć, bo przyszedł i coś ode mnie. Dobra, mów. No co ty? Pierdzielisz w Jaworzu? Abym nie powiedziała w ogóle. No tam se, no i, i patrz, stoi jeszcze. Dobra, skończę go, wrócę do ciebie. No dobra, mów. No tak, tak myślałam. No przecież w życiu bym nie powiedziała. Przecież oczywiście, że... A ja ci cały czas powtarzam. To jest to po prostu jełop skończony, to ci powiedziałam. Co? Nie no, stoi wciąż. Co ja go wezmę, skończę, Bożena, wrócę do ciebie. No to hejka, no to siemka, no to buźki, no to trzymaj się, no to nara, no to pa.
Ale ja...
Ale, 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 ale. A jak pana żona w toalecie siedzi, to też pan jej bez pukania wchodzi?
No tak.
Amerykański zboczeniec. Dobrze. Z czym przyszedł? A czy ja niewyraźnie mówię? Z czym przyszedł? A czy nie nazbyt nastrojowo? Czy niewystarczająco romantycznie? Z czym przyszedł?
A pani to do mnie mówi?
Nie do królika Baksa.
<laughs> A to nie, to, to, to okej, to ja um, wizę do Polski chciałem dostać.
Od razu ci mówię, że nie dostaniesz. <laughs> No ale próbować możesz, dobrze. Wniosek wypełnił.
No, oczywiście.
<laughs> Że tak zażartuję ze zrozumieniem.
No, no, no tak.
Tak? No to pokaż te papiery amerykańcze.
Nie.
No i co taki zdziwiony? Przecież w Polsce obowiązują najwyższe standardy. Czy wypełnił? No to opowiedz, co wypełnił.
No, a po co mówić, jak tam wszystko napisane jest przecież?
<laughs> Mi się czytać nie chce.
Okay, uh, then uh, my name is John Smith. I would like to go to Poland because I want to visit your beautiful country. You have the beautiful...
Wow, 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 stop, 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 stopping, horsing, weź, come back to the stadnina, co fending, co fending, co fending, to the, to the, proszę pana, już naprawdę.
What?
Jak pan coś mówi do polskiej urzędniczki w polskim języku, to proszę powyciągać z gęby te wszystkie gadżety, dobrze?
I, ale, ale ja, ja nic nie mam tu w buzi. Nie, nie ma nic.
Nie ma pan?
Nie.
To do logopedy. E, dobrze, proszę pana, zatem rozpocznijmy procedurę pozyskiwania wizy do naszego pięknego kraju. Proszę bardzo, wiza numer pięć.
Patrz, cyferek nie dali. Patrz, ludzie. Dopiero nam komputery zmieniali siedem lat temu. Gertruda, uspokój się, weź się w garść, weź naciśnij cokolwiek, cokolwiek, naprawdę się weź, nie, nie wysilaj się, żeby chociaż widział, że ty coś robisz, coś robisz, co, co tutaj robić, co trafisz, na pewno trafisz. Ludzie drodzy, to może ten największy, gruby Etner. No kuźwa nie to. Patrz, następny jakiś, może ten długi, cienki. Patrz, ten długi nawet nie podpisany. To, to nie ten. No o, jest! Jest! Pięć! <laughs> A to jeszcze dziewięć cyfer. By, do, by, mm, y, dobrze. Y, co, mm, mm, no i gdzie te łamane? Gdzie to? Dobra, wrócimy do tego pytania, jak w finale Familiady. Dobrze.
A czemu pani dalej nie, nie wpisuje?
No nie tym tonem.
Okej. Przepraszam, dlaczego pani dalej nie wpisuje?
Nie umie ży zrobić.
Z z altem.
O, Geburstak. Też umiem po hiszpańsku. O ludzie! O matko! Ja pierdzielę!
A.
I cały dzień pracy w piec poszedł.
A co, co się stało?
No szlak by to jasny trafił!
A. Co, coś z moją wizą?
Kurwa, pasjansa se wyłączyłam. Aż mi ciśnienie podskoczyło. Dobrze, zatem. Czyli chce pan jechać do Polski, tak?
Yes!
Nie, pan tam jeszcze nie jest. Teraz zadam panu standardowe pytania, yy, które zadajemy każdej osobie ubiegającą się o wizę do naszego pięknego kraju. Proszę bardzo, stolica Polski.
<laughs> Warsaw.
Źle, Warszawa. <laughs> Niesamowite. Wszyscy ten sam błąd. <laughs> A mówiłam, że nie pojedziesz? <laughs> O, ale pan ma śmieszne pismo.
Przecież to na komputerze pisałem.
To ma pan bardzo niewyraźną klawiaturę. E, hymn polski zna?
Tak.
Zaśpiewa.
A, a jak teraz?
No tak, teraz. A kiedy? Teraz, teraz.
Hmm.
No, się się zwoje tam ruszają jak. Proszę pana, ale co trzeba zrobić, żeby godnie zaśpiewać hymn polski?
Hymn polski, no okej.
Co trzeba zrobić? O, no tak. Ciekawie z tym kapeluszem, ładnie bardzo, ale co trzeba zrobić? Żeby godnie zaśpiewać hymn polski, bo jeszcze coś trzeba zrobić, proszę pana. Co trzeba zrobić? Żeby...
Znowu się pani coś z mową zepsuła. Raz.
Nie, to jest taki program firmowy.
<laughs>
Co trzeba zrobić? Coś jeszcze trzeba zrobić.
Przepraszam.
Należy nawet coś jeszcze zrobić, chcę powiedzieć.
Tak się zastanawiam, pani ma jakiś przeciąg w sobie, że tam zaciąga powietrze, <laughs> wyduszuje się. Jest, może pani musi wydmuch powietrza w drugą stronę walnąć. Jest, jak...
No ja właśnie zasysam, ale to...
<laughs>
Ale nie powiem, którędy. <laughs> Po prostu. Ach!
No?
To trzeba zrobić, żeby godnie swe...
Co trzeba zrobić? No to jest, jest, proszę bardzo.
Mhm.
To przyjemnie tak się stoi. O, proszę bardzo.
<laughs> Klękaj.
What?
Klękaj.
W, w Polsce tak się śpiewa hymn?
Tak Amerykanie śpiewają polski hymn w Polsce. No ale, no ale na oba. E, a, Amerykanin na Obama. Jeszcze, bo się pan ładnie ustawił, jak wieża Eiffla. Ale proszę pana, łączymy kontynenty, łączymy kontynenty. Nóżki ciaśniej, ciaśniej, ciaśniej. Jakie ma dżinsy. Ciaśniej, ciaśniej. Widzę lukę. Widzę lukę. Ciaśniej, ciaśniej, ciaśniej.
Ale jak nie ma luki, to uwiera!
O, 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 o. Oj, to Rose Hill, to Rose Hill.
Oh.
No i śpiewaj, wielki petaku.
Po czym pani poznała? <laughs>
Po Teksasach na dupie.
Hymn polski, tak. Je, je, jeszcze Polska nie zginę!
No, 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 stop, stop, stop! Naprawdę, co pan robi? Okropne, to coś jest okropnego. Aż mi się mundial w Korei przypomniał. Nie, nie, proszę pana, nie. Następne pytanie. Najważniejsze polskie święta?
To jest um, e, Wigilia, Wielkanoc.
Aha, źle, wyprzedaż w Biedronce. No mówiłam, nie pojedziesz, nie pojedziesz. No, a pan na takiego w miarę rozgarniętego wygląda, zatem proszę pana, teraz zadam panu takie skrótowe pytanie, takie, które naprawdę szybciutko pana tutaj myślę, że może bardzo panu pomóc yy, w takim dostaniu się. Proszę bardzo, proszę pana, yy, otwórz uszy, niechaj słucha. Z Warszawy i Krakowa wyjechały jednocześnie dwa pociągi. Bo przyspieszny pociąg z Warszawy jechał szybkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, a z, a, a z Krakowa szybkością sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Odległość między miastami wynosi trzysta sześćdziesiąt kilometrów, proszę pana, skup się. Ile czasu upłynęło do chwili mijania się pociągów na trasie i w jakiej odległości od Warszawy to nastąpiło? Czas start.
To, to jest pytanie, żeby dostać wizę do Polski?
Nie, mój syn nie umie tego rozwiązać.
Ja przecież, przecież, przecież to są jakieś jaja tutaj są.
A, a to pan zaczął.
Ja?
A kto mi dupę zawraca?
Ale pan nie, pan nie może w ten sposób do mnie tak mówić przecież.
Aha.
Przecież jak to jaja? To, to są jaja, co tu się dzieje w ogóle przecież?
Czyż to pan mnie już na wstępie obraził?
Ja?
Pan przychodzi do polskiego urzędu załatwić polską sprawę z polską Polką patriotką. A tu zero poszanowania dla naszych pięknych polskich wieloletnich tradycji. Ani kwiatów, ani czekoladek, ani koperty. No, że o flaszce nie wspomnę.
To nie jest urząd, to jest jakaś popierdółka, a nie urząd. U nas w Stanach to nie jest możliwe takie zachowanie. Jak pani może tak traktować ludzi? To jest to pani jest niekompetentna. Tak nie wolno odnosić się do ludzi w urzędach.
<laughs> A jeszcze w ZUS-ie nie byłeś.
Ja,